Witajcie w następnej degustacji. Mam taki mały projekt tutaj. Dostałem pod choinkę e, butelkę e, z e, przyprawami do ginu. Piszę tylko, że weź wódkę, zalej, e, poczekaj i będziesz miał gin. No i tak to zamierzam zrobić. Nawet siteczko tu dodali, że można później sobie to odcedzić. Nie, tu w krokach jest tak, że e, dodaj wódkę, trzymaj w ciemnym i zimnym pomieszczeniu, e, potrząsaj trzy do pięciu razy dziennie, a trzymaj przez do trzech, do trzech tygodni. I ten trzeci punkt mi się tutaj bardzo podoba. E, spróbuj, co ci wyszło e, po kilku dniach e, i rób tak dalej, aż osiągniesz optymalny dla ciebie e, poziom smaku i aromatu. No może się okazać, że wypijesz wcześniej niż osiągniesz ten optymalny, e, no ale tak to jest. No i jak już osiągnie ten optymalny dla ciebie smak i aromat, no to trzeba odcedzić w karafkę czy, czy, czy w inną butelkę. Po to jest to siteczko. No i później już tylko pić. E, do tego celu wybrałem polską wódkę. E, czterdzieści procent krupnik. E, wydaje się najlepsza do tego celu. Przynajmniej ma odpowiednie wolty. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście, jak już będziecie to oglądać, to razem będzie już gotowy produkt i, i oczywiście próba smaku. No a teraz trzeba, będę musiał teraz czekać trzy tygodnie, mieszać butelką. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Witam ponownie. Minęło no prawie dwa tygodnie. Nie będę czekał trzy. Myślę, że aromat jest wystarczający. Tu już. No dosyć, dosyć ładnie. Jak widzicie, te wszystkie e, zioła tutaj e, spęczniały, e, wydały kolorek swój. Także teraz to wygląda trochę jak, jak whisky, trochę jak e, złoty rum. E, jest lekko zmętnione. No, trzeba by przecedzić. E, mamy siteczko, że będziemy przecedzać teraz do drugiej butelki, tak żebyśmy mogli później spróbować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No to witam z powrotem. Trzeba nalać. Zobaczymy, jak to wyszło. Te butelki mi się bardzo podobają. Wyglądają praktycznie jak z apteki. Także cudo. Sporo tutaj materiału zostało. Dużo rumianku, ziela angielskiego. No, dużo tego jest. Niekoniecznie są te, te, te zioła takie, no, e, najbardziej popularne, jeśli chodzi o dodanie do ginu. No ale jak widzicie, całkowicie zmieniło to kolor. E, troszkę wygląda jak e, złoty rum albo bardzo lekkie whisky. E, lekko zamglone, nie jest kryształowo klarowne. Okej, zobaczmy aromat.
Bardzo przyjemny, ziołowy, kwiatowy. Dużo rumianku, zdecydowanie dużo rumianku czuć. Eee, jałowiec jest gdzieś tam zepchnięty troszeczkę, ale go czuć. Zdecydowanie wiadomo, że chodzi o gin. Eee, natomiast rumianek jest tu bardzo intensywny. Dodatkowo takie właśnie ziołowe aromaty, przyprawowe. To ziele angielskie dużo daje tutaj. E, naprawdę jest intensywne. Dosyć przyjemnie, lekko alkoholowo oczywiście, bo to jest wódka, ale bardzo przyjemnie. E, bardzo zbliżone do takich normalnych, może bardziej aromatycznych ginów. A propos aromatyczny gin, nie? E, no dobra, no to spróbujmy. No jest różnica. Przede wszystkim e, ten gin nie jest taki słodki. Bardzo wytrawny. E, nie ma tej takiej lepkości praktycznie likieru, jak większość komercyjnych ginów. Prawie nie ma słodkości, ale jest. E, wyszło troszeczkę z tych, z tych ziół tutaj, że jest lekka słodycz. Bardzo intensywne aromaty ziela angielskiego, kolendry, rumianku. Rumianek jest bardzo intensywny tutaj. Jałowiec jest jakby na, na drugim miejscu, trochę zepchnięty. Bardzo intensywne aromaty ziołowe, przyprawowe. Mm, trochę takiej właśnie pikantnej przyprawowości. A także ziele angielskie tutaj naprawdę bardzo dużo dało. Trochę tego listka też dało. Ale rumianek tutaj chyba jest przesadzony. Chyba trochę za dużo. Chociaż on daje taką, taką słodycz i kwiatowość tutaj. Um, ale chyba przesadzone. E, kolendra, ok. Daje taką przyprawowość. Natomiast e, wydaje mi się, że no ja to trzymałem niecałe dwa tygodnie. Jakby to trzymać według przepisu trzy tygodnie, no to pff, to by było jeszcze ze dwa razy mocniejsze. E, Myślę, że za dużo. Eee, wystarczyłby chyba tydzień. Eee, ogólnie fajnie, ciekawie, eee, bardzo przyprawowo, troszeczkę inne niż e, zwyczajnie e, zioła do ginu. Szczególnie ten rumianek i, i, i ziele angielskie. No i ten liść laurowy. Reszta to się pojawia. No i zdecydowanie jest wytrawniejszy niż, niż komercyjne e, dżiny. Ale ciekawy, przyjemny. Natomiast bardzo, bardzo intensywny. Hmm, chyba trochę przesadziłem z długością e, trzymania. Ale i tak mi się podoba. No, myślę, że z tonikiem będzie akurat. Mam nadzieję, że takie też Wam się podobało. E, warto eksperymentować z własnymi ziołami. Na początku pamiętam, że po prostu dodawaliśmy sporo jagód jałowca i naprawdę było przyjemnie. Chyba to wystarczy. Można eksperymentować z innymi dodatkami, z pomarańczą, na przykład ze skórką w ogóle samą pomarańczy. Będzie też bardzo fajne. Róbcie, co Wam się podoba, co Wam smakuje. Natomiast myślę, że tu za dużo jest rumianku, e, ziela angielskiego i ten listek laurowy chyba był taki nie bardzo potrzebny, ale ogólnie jest to ciekawy aromat. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał każdy nowy film na kanale, tak że będzie na bieżąco. Przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. No i Wasze zdrowie. Cheers!